Cześć, dziś witam Was obok trzeciej generacji Range Rovera Sport. Oprócz nowego wyglądu auto otrzymało również zastrzyk nowej technologii, a także nowe układy napędowe typu plug-in, w tym 510-konny układ, który znajduje się pod maską naszego dzisiejszego egzemplarza. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests i dziś zapraszam Was na test nowego Range Rovera Sport. A zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, byśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki! W kwestii stylistyki już na pierwszy rzut oka widzimy, że jest to Range Rover Sport. Auto zachowało swój tradycyjny wygląd, jednak przeszło kilka znaczących zmian. W tym mamy nowe, smuklejsze reflektory główne, które teraz są w technologii matrycowej, a trapa chłodnicy również jest minimalnie przeprojektowana, ma tutaj nieco inny wzór. Wielki napis Range Rover jest oczywiście na masce, a zderzak w odróżnieniu od nowego Range Rovera, który ma po prostu poziomą kreskę, tutaj coś się naprawdę dzieje, mamy prawdziwe przeloty powietrza w tym miejscu, tutaj ładne wykończenie, coś co imituje przedni splitter, a także niestety atrapy przelotów bocznych powietrza, jednak całościowo auto jest bardzo muskularne, prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Gdy spojrzymy na samochód z boku, najlepiej jest widać jego ogromne rozmiary. Rozstaw osi jest prawie 3-metrowy, 1,80 m wysokości, a szerokość tego pojazdu z otwartymi lusterkami to ponad 2,2 metra. Jest to prawdziwy czołg jadący po naszych dość wąskich drogach. W naszym egzemplarzu znajdziemy 23-calowe felgi opcjonalne, które pomimo swojego ogromnego rozmiaru w tym samochodzie wyglądają, jakby miały może z 19, może 20 Cali. Klasyczne linie zostały zachowane od przedniej lampy do tylnej. Idzie tutaj wyraźne przetłoczenie nad linią klamek, a te są teraz wysuwane podobnie jak w nowej generacji Range Rovera czy na przykład w modelu Evoque. Nadwozie tradycyjnie jest dwutonowe, linia dachu minimalnie opada ku tyłowi, a sama tutaj dolna część nadwozia idzie minimalnie do góry, dzięki czemu powoduje nieco bardziej taki usportowiony wygląd. W naszym egzemplarze, jak powiedziałem Wam wcześniej, jest to hybryda typu plug-in, więc po lewej stronie znajdziemy dodatkową klapkę, a pod nią gniazdo do ładowania. I w odróżnieniu od większości hybryd typu plug-in na rynku, Range Rover Sport jest wyposażony w system szybkiego ładowania z gniazdem CCS i całą baterię jesteśmy w stanie naładować w około 1 godzinę. Jeśli chodzi o tył pojazdu, to w odróżnieniu od nowego Range Rovera jest on nieco bardziej klasyczny. Światła nie są już teraz tylko na linii bocznej pojazdu, nachodzą tutaj na klapę bagażnika. Centralnie ogromny napis Range Rover z czarną wstawką, po lewej stronie oznaczenie Sport. Tablica rejestracyjna powędrowała teraz z klapy bagażnika na zderzak i to, co bardzo doceniam, to prawdziwe końcówki układu wydechowego, tylko nie rozumiem, dlaczego są one aż tak ogromne, jednak całościowo jest to wciąż na plus. Oczywiście mamy tutaj ogromny tylny spoiler z ukrytą wycieraczką, a jeśli chodzi o sam bagażnik, jego pojemność wynosi 765 litrów, a po rozłożeniu oparć tylnej kanapy do dyspozycji mamy aż 1701 litrów. Jeśli chodzi o sam bagażnik, to po pierwsze nie mamy tutaj żadnego progu załadunkowego, więc dostęp do naszych rzeczy jest tutaj bardzo prosty. Jednak jeśli pojawiłaby się potrzeba, żeby obniżyć pojazd, wystarczy przytrzymać jeden przycisk i nadwozie nam się opuści, abyśmy mieli jeszcze prostszy tutaj dostęp. Z praktycznych rozwiązań znajdziemy tutaj haczyki po obu stronach, oświetlenie LEDowe, tutaj specjalne mocowania na jakąś siatkę, aby nasze rzeczy bardziej unieruchomić w tym bagażniku. Mamy tutaj gniazdko 12 V, miejsce tutaj oddzielone taką siateczką na jakieś drobiazgi. Podłoga jest kilkuzadaniowa. Po pierwsze może ona pełnić funkcję odgrodzenia naszych bagaży i w tym momencie mamy oddzielone nasze rzeczy, aby nie uderzały w klapę bagażnika. Złożenie tego już wymaga dwóch rąk, więc spróbujmy to złożyć. Po drugie, tą podłogę możemy całkowicie wyjąć z tego samochodu i nie będę nią teraz rzucał. O co się czepiacie z moich archiwalnych filmów, co było ponad pół roku temu. I jak widzicie, pod podłogą znajdziemy tutaj jeszcze dodatkowe schowki, między innymi na nasze przewody, kompresor, zestaw naprawczy, trójkąt ostrzegawczy, tutaj jakieś dodatkowe siatki. I jak widzicie, ta przestrzeń jest naprawdę bardzo duża i możemy tutaj mieć pełnowymiarowe 23-calowe koło zapasowe. Nie musimy mieć w tym samochodzie koła dojazdowego. Teraz włóżmy tą podłogę tutaj z powrotem. Do najlżejszych to ona nie należy.
Dobrze, udało się. A jeśli chodzi o panel, to mamy tutaj jeszcze kilka dodatkowych funkcji. Między innymi możemy wysunąć hak holowniczy. Jest on elektrycznie składany. Bardzo fajny gadżet. Po drugie, możemy tutaj zapalić oświetlenie. W naszym egzemplarzu już jest włączone, a także możemy złożyć oparcia tylnej kanapy. Niestety lewego nie mogę, ponieważ ja siedzę zbyt blisko. I jak widzicie, podłoga nie jest tutaj idealnie równa. Mamy tutaj małą przerwę, więc coś mogłoby nam tutaj wpaść. Jednak to, co jest na plus, to oparcia tylnej kanapy również możemy złożyć elektrycznie, co jest wyróżnikiem względem niemalże wszystkich samochodów na rynku. I witam Was we wnętrzu nowego Range Rovera Sport. Design tego wszystkiego, co nas otacza, jest bardzo podobny do tego, co mogliśmy już zobaczyć w klasycznym, dużym Range Roveru. Różnicą jest ekran, który tutaj jest nieco bardziej zaokrąglony. Tunel środkowy został minimalnie odmieniony. Mamy tutaj panel klimatyzacji dwustrefowej, wielki wybierak kierunku jazdy, włącznik centralnie, regulacja głośności, tryby jazdy. Jest to wybierane w ten sposób. Mamy tryb automatyczny lub możemy to wysunąć i wybrać jeden z kilku trybów jazdy, których naprawdę jest w tym samochodzie bardzo dużo. Jeśli chodzi o ilość miejsca, jak najbardziej w porządku, nad głową również jest ok. To jest naprawdę bardzo duży samochód, więc nie jest tutaj problem zająć pozycję. Oczywiście fotele są regulowane elektrycznie, również kierownica w naszym egzemplarzu jest regulowana elektrycznie. Ciekawostka, fotele z przodu są regulowane aż w 22 płaszczyznach, są podgrzewane, wentylowane, więc komfort na najwyższym poziomie. Jeśli chodzi o jakość materiałów, deska rozdzielcza wykonana jest z bardzo tutaj miękkiego tworzywa, jest najbardziej w porządku. Tunel środkowy już nieco gorzej, ponieważ jak słyszycie, mam nadzieję, to troszeczkę skrzypi. Również wyświetlacz. Coś takiego nie powinno mieć miejsca w samochodzie za tę cenę, jednak jest to znana przypadłość samochodów Jaguara i Land Rovera. Całościowo one są zrobione naprawdę bardzo dobrze. Materiały są z najwyższej półki, jednak detale już niestety nieco gorzej. Mamy tutaj dwa miejsca na napoje, szufladka z nimi się odsuwa i pod nią znajdziemy duży schowek z dwoma portami USB, jeden C, drugi A. Możemy to szybko zasłonić. Pod podłokietnikiem znajdziemy lodówkę, która jest opcją w tym samochodzie. Za kierownicą znajdziemy wyświetlacz zamiast tradycyjnych zegarów, który możemy sobie spersonalizować, co ma tutaj się wyświetlać po lewej i po prawej stronie. Możemy mieć podgląd w funkcji 4x4, asystentów kierowcy, oczywiście może być pusty. Mamy również możliwość podglądu multimediów i nawigacji. Możemy również zmienić cały styl tego wyświetlacza na podgląd mapy. Niestety Range Rover Sport nie ma możliwości pobrania Google Maps z Android Auto czy z Apple CarPlay i wyświetlić go za kierownicą, jak na przykład modele BMW. A trzecim trybem wyświetlacza jest wskazanie licznika, czyli taki bardziej klasyczny system wyświetlania informacji za kierownicą. Nasz egzemplarz wyposażony jest również w ogromny panoramiczny dach. Wpada tu naprawdę bardzo dużo światła. Przednie fotele mają również dodatkowe podłokietniki, choć nie do końca rozumiem ich sens, ponieważ ten jest naprawdę bardzo masywny. To, co zasługuje na pochwałę, to system Meridian 3D Surround. Dźwięk w tym samochodzie jest naprawdę z górnej półki i całościowo wnętrze nowego Range Rovera Sport jest naprawdę bardzo dobrze zrobione. Świetny projekt, jednak detale mogą po prostu odrzucić. I witam Was w drugim rzędzie siedzeń nowego Range Rovera Sport. Podobnie jak z przodu, jakość materiałów jest na bardzo wysokim poziomie. Kanapa jest regulowana na wysokość, więc możemy siedzieć bardziej wyprostowani lub nieco bardziej leżeć. Ilość miejsca na nogi jest w porządku, nad głową jest ok. Powiedzmy, ja mieszczę się tu prawie na styk, biorąc pod uwagę, że w naszym egzemplarzu mamy panoramiczny dach. Kanapa jest dość szeroka, tunel środkowy minimalny, więc myślę, że spokojnie trzy osoby powinny się tutaj zmieścić. Mamy tutaj czterostrefową klimatyzację, gniazdko 230 V, dwa porty USB, gniazdko 12 V. Skrajne miejsca tylnej kanapy są podgrzewane i wentylowane, więc komfort na najwyższym możliwym poziomie. Mamy również roletki do zasłonięcia bocznych szyb, niestety są one tutaj ręczne. Dość duży podłokietnik z dwoma miejscami na napoje, wysuwane są one tutaj do przodu. Z drugiej części mamy tutaj schowek oraz gniazda USB i HDMI, a HDMI jest z powodu tych dwóch wyświetlaczy. Są one dość duże, dotykowe, możemy tutaj podpiąć się poprzez HDMI, więc czysto teoretycznie możemy tutaj podłączyć nawet konsolę Xbox, PlayStation czy jakąkolwiek inną. Jednak nie mamy tutaj możliwości streamingu bezpośrednio z naszego urządzenia mobilnego. Jednak jeśli podłączymy Google Chromecast, wszystko sobie skonfigurujemy, możemy poprzez nasze urządzenie mobilne wysłać obraz do tego mini telewizora, odpalić YouTube i obejrzeć go na tym ekranie. Możemy go skonfigurować i wysyłać obraz bezpośrednio do zestawu audio w całym samochodzie lub podłączyć słuchawki. Gdy zdecydujemy się na te dwa wyświetlacze, dostajemy gratis dwa zestawy słuchawkowe od Land Rovera. W naszym egzemplarzu są one jeszcze całkowicie nowe, nikt ich nie używał.
I możemy je sobie podłączyć, założyć i teraz oglądać nasz ulubiony serial, film czy grać na konsoli, nie przeszkadzając innym pasażerom tego samochodu. Całościowo nowy Range Rover Sport, jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń, jest naprawdę na wysokim poziomie, bardzo tu komfortowo, zestaw audio gra genialnie, ciężko jest mi się po prostu w tym samochodzie do czegoś przyczepić. I witam Was już zza kierownicy nowego Range Rovera Sport w wersji 510e, czyli pod maską znajdziemy 3-litrowy silnik sześciocylindrowy połączony z silnikiem elektrycznym o łącznej mocy 510 koni mechanicznych i 700 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Czysto teoretycznie ten samochód jest w stanie przyspieszyć od 0 do setki w 5,4 sekundy, prędkość maksymalna powyżej 240 km na godzinę. Jeśli chodzi o układ elektryczny, to mam tutaj silnik o mocy 143 koni mechanicznych, który jest zespolony ze skrzynią biegów, a bateria ma pojemność użytkową 31,8 kWh. Według producenta ten samochód jest w stanie przejechać ponad 80 km wyłącznie wykorzystując energię elektryczną. Wynik bardzo dobry, pojemność również naprawdę w porządku i tak jak mówiłem Wam wcześniej, ten samochód posiada możliwość ładowania z łączem CCS, czyli szybkie ładowanie o mocy około 44 kW, więc jak najbardziej w porządku. A teraz nie przedłużając, przełączmy się w tryb sportowy, włączmy tutaj tryb dynamiczny i sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Bardzo sprawnie, aż mi telefon z ładowarki indukcyjnej odpadł. Połóżmy go gdzieś w schowku. Bardzo sprawnie ten samochód przyspiesza. Jestem pod wrażeniem, że tak olbrzymi samochód o masie 2700 lub 2800 kg jest w stanie zrobić coś takiego. Wow. To, co mi również się bardzo podoba w tym samochodzie, już przełączmy się w jakiś normalny tryb. Może być w sumie tryb automatyczny. To, co mi się również bardzo podoba w tym samochodzie, to zwrotność tego auta, ponieważ promień skrętu jest poniżej 11 metrów w tak olbrzymim samochodzie. Auto ma długość niemalże 5 metrów, przypomnę. Bardzo, bardzo zaskakuje mnie ten samochód jego możliwościami. Jednak jeśli chodzi o zużycie energii, jeśli chodzi o jego zasięg, to przełączmy się już w bardziej nowoczesny Układ wyświetlacza. I jak widzicie, średnie zużycie paliwa to równo 10 litrów, a producent podaje średnie zużycie poniżej 1 litra. I producent nie mijałby się z prawdą, jeśli nasz dzienny kilometraż wynosiłby 100-120 km, codziennie byśmy to auto ładowali w domu i pokonywali około 80-70 km wyłącznie z wykorzystaniem energii elektrycznej. W przypadku mojego testu w tym momencie około 350 km jest na liczniku. Tym autem byłem w stanie przejechać z użyciem wyłącznie energii elektrycznej około 75 km, więc wynik naprawdę bardzo dobry. Jednak gdy ten prąd już się skończył i byłem na drodze ekspresowej S8, no to już ten samochód zużywał swoje. Auto jest bardzo ciężkie, ma na pokładzie jeszcze dodatkową baterię. Co prawda zbiornik paliwa jest pomniejszony do około 70 litrów, bodajże 71,5 litra. Jednak wciąż ten samochód swoje waży, swoje ten silnik spalinowy 3-litrowy musi ciągnąć. Więc to zużycie paliwa będzie po prostu wysokie. Oczywiście teraz będzie nam spadać podczas całej naszej jazdy, ponieważ naładowałem ten samochód do około 80% i jak widzicie zasięg to 62 km. Wynik naprawdę bardzo dobry. A jeśli chodzi o wrażenia z jazdy nowym Range Roverem Sport, to jest to samochód bardzo specyficzny. Auto, które teoretycznie ma bardzo ogromne możliwości terenowe, jednak zainstalowano mu 23-calowe felgi, przez co już możliwości terenowe czysto teoretycznie spadają, choć może nie tyle spadają możliwości terenowe, co szkoda byłoby zniszczyć tak duże felgi. Oczywiście właśnie z tego powodu podczas całego testu nie zjechałem tym samochodem z asfaltu, ponieważ po pierwsze obawiam się, że te felgi się zniszczą, a po drugie, jak już się zniszczą podczas testu, to pewnie ja bym musiał za nie zapłacić, więc no niestety nie i nie, nie namówicie mnie, abym ten samochód kiedykolwiek sprawdził w terenie, chyba że zrobimy zrzutkę i wy płacicie za szkody. To wtedy możemy się tym samochodem pobawić, możemy sprawdzić, co to auto potrafi. Jednak jeśli sam mam płacić, to niestety nie zjadę tym samochodem gdzieś w teren. Ale jeśli chodzi o codzienne korzystanie z tego samochodu, to auto, tak jak powiedziałem wcześniej, szokuje zwrotnością, ponieważ auto skręca w miejscu. Mamy tutaj skrętną tylną oś, która może skręcić koła o 7 stopni, więc to auto, manewrowanie tym samochodem jest bajecznie proste, pomimo jego ogromnych rozmiarów. Niestety, z uwagi na to, że jest to naprawdę pokaźnej wielkości samochód, nadwozie się nieco buja, jak widzicie. Zawieszenie próbuje co może. Mamy tutaj specjalne amortyzatory. Range Rover chwali się, że to auto ma się nie wychylać w zakrętach. Jak w praktyce nie oszukamy fizyki, to jest naprawdę pokaźnych rozmiarów samochód. On będzie się przechylał podczas jazdy w zakrętach. I to, co mnie dość irytowało podczas jazdy tym samochodem, to gdy Będziemy zwalniać, musimy zahamować, to auto nurkuje ogromnie do przodu. A jeśli potrzebujemy się całkowicie zatrzymać, to auto wręcz odbija za każdym razem bardzo mocno. Więc nie powiedziałbym, że to jest samochód bardzo komfortowy z tego powodu. Jednak na pochwałę zasługuje wygłuszenie w tym samochodzie. Bardzo mało zewnętrznych dźwięków do nas dociera. Mamy tutaj petardowy zestaw audio Meridian. Również mamy tutaj lusterko cyfrowe, które wyświetla nam obraz z kamery umiejscowionej na dachu tego samochodu, więc widoczność jest zawsze świetna. Całościowo odbieram ten samochód naprawdę bardzo pozytywnie, jednak z uwagi na to, że jest to ogromny samochód, no niestety ma on tendencję do tego przechylania się, do nurkowania i może to być uciążliwe na co dzień. Jeśli chodzi o ceny nowego Range Rovera Sport, to aktualnie cennik zaczyna się od około 482 tysięcy złotych za podstawową wersję z podstawowym dieslem. Jeśli chcielibyście się zdecydować na wersję wyposażenia autobiografii, jak w naszym egzemplarzu, to jest ona dostępna z dwoma silnikami: flagowym dieslem oraz właśnie naszą testową hybrydą typu plug-in. I taki egzemplarz jak nasz to już wydatek 717 tysięcy złotych, a z dodatkami już prawie 800 tysięcy złotych. Jest to cena bardzo wysoka, jednak gdyby w parze z tą ceną szło wykończenie, to nawet może bym się skusił, ponieważ bardzo polubiłem ten samochód. Jest to fantastyczny kompan podróży, genialne osiągi, bardzo dobre wyposażenie, jednak w mojej opinii Land Rover życzy sobie zbyt wysoką cenę za ten samochód. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu, czekam na Twoją opinię na temat nowego Range Rovera Sport w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!